Czy dobrze to jest te 2200? Pomoże to ludziom, czy coś innego by się przydało?
Dla mnie to coś innego.
Co miesiąc?
Co miesiąc.
Waloryzacja jakaś?
Tak.
O ile tak musiałoby wzrosnąć, żeby pani była zadowolona? Tak co miesiąc?
Właśnie te 2200 co miesiąc.
2200 co miesiąc.
Tak.
Ale dodatku czy do tej, co pani ma jeszcze doliczyć?
No do tej, do tej.
A, to wtedy byłoby idealnie. Czyli tak dwa. Co jest pani za takim rozdawnictwem? O te 800 plus na przykład dla młodych, jak pani to wszystko widzi?
Wie pan co,
Komu dawać, komu nie?
nie jestem za takim rozdawnictwem, ani za tą czternastką, ani za tą trzynastką.
Na przykład na tym 800 plus jest, dla pracujących na przykład, czy tylko potrzebującym dać, czy nikomu?
To jest tak źle i tak niedobrze.
Dlaczego?
No bo zawsze potrzebując, wiadomo, że jest masa ludzi potrzebujących.
Na przykład ma chore dziecko, czy coś, robimy wyjątki?
No wyjątki tak, ale tak wszystkim to nie.
Wszystkim nie, wszystkim nie. Pani wszystkim nie chce dawać.
Wszystkim nie, wszystkim nie, nie.
Chociaż żeby jedna osoba pracowała, dobrze by było wtedy? Minimum.
Zależy, ile by zarabiała ta jedna osoba. No to, tak, no bo tak to cóż, no.
Czyli jeszcze zależy, ile zarabiałaby. Bo niektórzy przeznaczają, nie powiem na co te 800 plus. Widziała pani takie przypadki, te 500?
No nie trafiam, nie interesują mnie to, co kto wydaje na co.
Czy nie trafia do rodziców na osiedlu? Nie sprawdza, nie widzi pani.
Nie, nie, nie.
Czyli te trzynastki zlikwidować, tak? A waloryzacja, żeby była większa.
No pewnie, że tak.
Jak pani sobie radzi z drożyzną? Jeszcze takie szybkie pytanie.
No jakoś tam jeszcze.
Czy jest dla pani drogo?
A wszystko.
Czy co, jedzenie, rachunki?
No i jedzenie i opłaty te to nas zdzierają.
Zżerają, tak? A przez ta inflacja?
Zżerają.
Kto tu zawinił najbardziej? Według pani rząd, sytuacja na świecie? Coś innego?
Dla mnie to rząd.
A jest pani zadowolona z rządu?
Nie.
To sobie radzi.
Czy wybiera się pani na wybory? Jeszcze taki temat, bo niedługo wybory.
Wybieram się, wybieram.
Zachęca pani do wzięcia udziału?
Zachęcam, zachęcam. Tak, najbardziej to mnie bulwersuje, że te młode kobiety muszą tak walczyć o te swoje prawa.
Jak coś nie idzie. Jak się kobietom żyje za tego rządu?
No nie wiem jak jest z przedszkolami, ze żłobkami dla tych mam.
Czy powinno więcej być żłobków, zamiast na przykład więcej żłobków w przedszkoli dla matek?
Wydaje mi się, że tak, tak.
Brakuje tego.
No tak, bo pracują kobiety, muszą oprócz tego w domu pracować. Nie każda ma babcię, która żeby mogła pomogć.
Od czego powinni zacząć po wyborach? Nowy rząd, powiedzmy, młodzi są nowi, pani zadowolona.
Tak, niech będą. Młodzi, młodych, młodych, tak.
Brakuje młodych, tak? W Sejmie.
Mają inne myślenie.
No bo teraz mają po 80 lat niektórzy siedzą.
Właśnie. Powinny być na emeryturze.
Nie powinno taki być.
Nie, nie powinno być.
Do jakiego wieku powinien pracować? Mniej więcej tak.
Do 60, tak jak my, 60, 65.
Tak, jak normalny człowiek.
No, tak jak my wszyscy.
I zmiana, tak?
Tak.
Dobra, bo pani dziękuję. Super było kontakt, miło.
Dziękuję.
Chore dziecko, czy wyjątki robimy?
Tak, tak.
Jak sobie rząd radzi? Czy jest pani zadowolona, czy nie bardzo?
Nie za bardzo. To znaczy tam,
Z czym tak panią najbardziej denerwowali? W jakim temacie?
no, że oszukują, że miały być leki bezpłatne dla emerytów.
Właśnie.
Nie ma, mam 95 lat, nie ma.
Teraz no, ostatnio znowu przed wyborami ogłosili, że mają być te darmowe.
Tak, nie ma.
Do tej pory nie było.
Nie było, byłam w aptece, wybrałam mamie 200 zł leki.
200 zł.
Tak.
200 zł to dużo, jak za same leki.
Tak, tak.
Gdzie reszta?
No właśnie.
A, jedzenie poszło do góry?